Pełnia życia w każdym wieku. Wymarzone macierzyństwo. Szczęśliwa rodzina. U podstaw wszystkiego kobiece zdrowie. Korporacja Tiande zebrała dla kobiet to, co najlepsze z natury w serii produktów Energia Ziół. Teraz także z kompleksem ziołowym Artemisia. Są to ultracienkie podpaski i wkładki zapewniające absolutny komfort i ochronę zdrowia kobiet. Zawierają specjalną fitomembranę ze sproszkowanymi roślinami o właściwościach zdrowotnych. Ziele piołunu, kłącze cibory, korzeń dzięgla chińskiego. Rośliny mają skuteczne i łagodne działanie. Produkty są odpowiednie dla nastoletnich dziewcząt, które już od najmłodszych lat chcą dbać o swoje kobiece zdrowie. Produkty z kompleksem ziołowym Artemisia składają się z wysokiej jakości naturalnych składników. Warstwa wierzchnia w 100% wykonana z naturalnej bawełny. Delikatna, miękka, a najważniejsze oddychająca. Podpaski na krytyczne dni i noce mają bariery chroniące przed przeciekaniem i niezawodne osłonki boczne. Produkty z serii Energia Ziół mają dobroczynny wpływ na organizm kobiety. Utrzymują prawidłowy poziom pH i pomagają zachować mikroflorę. Zapewniają świeżość i komfort. Opakowanie ma specjalne, wygodne zamknięcie. Każda podpaska znajduje się w osobnym, szczelnym opakowaniu. Produkty korporacji Tiande z miłością do Was, z troską o Wasze kobiece zdrowie.